Cześć! Przed Tobą intensywny trening interwałowy, który będzie się składał z czterech ćwiczeń, które za chwilę Ci pokażę. Pamiętaj, aby do treningu przystąpić po konsultacji z lekarzem, czy nie widzi on żadnych przeciwwskazań. Pierwsze ćwiczenie, noga side to side. Jeśli masz problemy z kręgosłupem, z kolanami lub jesteś początkujący, wykonuj łatwiejszą wersję tego ćwiczenia, czyli bez przeskoku, samo odstawienie nogi do boku. Klęk podparty, kolana w górze, aby sobie ułatwić to ćwiczenie, wykonuj je w klęku, gdzie kolana znajdują się na ziemi. Podpór tyłem z przeskokiem, zmiana nogi, kopnięcie przód. Jeśli masz problemy z kręgosłupem, kolanami lub zaczynasz, wykonuj to samo ćwiczenie bez podskoku. Ostatnie ćwiczenie to przysiady ass to grass ze wspięciem na palce. Jeśli masz nadwagę lub problemy z zestawami kolanowymi, wykonuj przysiad tylko do kąta dziewięćdziesięciu stopni, nie schodź do samej ziemi. Weź głęboki wdech, bo za chwilę zaczynamy. Hop, pierwsza seria, sześćdziesiąt sekund każde ćwiczenie. Pamiętaj, jeśli zaczynasz, możesz robić przejścia do boku bez przeskoku. Plecy są wyprostowane, łopatki są ściągnięte, mięśnie brzucha są bardzo mocno napięte, pępek przyklejony do kręgosłupa i przejścia bok, bok, bok. Staraj się trzymać zgięte kolano, to, które jest w centrum. Luźne stawy skokowe i bok, bok, bok. Pamiętaj, możesz odstawiać nogę do boku. Bok, bok. Wyprostuj plecy, ściągnij łopatki, napnij mocno brzuch. Zostało Ci już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przejście, klęk podparty. Kolana mogą być oderwane lub znajdować się na ziemi. Naprzemiennie odstawiasz nogę do boku. Trzymaj bardzo mocno napięte mięśnie brzucha. Znieś wygięcie dolnego odcinka kręgosłupa. Brzuch z przodu jest skrócony, odcinek lędźwiowy jest napięty, pośladki są tak jakby schowane pod siebie. Bardzo ważne, bark znajduje się bezpośrednio nad dłonią. Dzięki temu mocno popracują mięśnie brzucha. To ćwiczenie bardzo intensywnie aktywuje mięsień czworogłowy z przodu uda, mięśnie brzucha i ręce. Jeśli położysz kolano na ziemi, wyłączysz pracę mięśnia czworogłowego. Popraw pozycję, bark bezpośrednio nad dłonią, napnij mięśnie brzucha, nie możesz wypinać pośladków. Brzuch jest spięty, podczas tego ćwiczenia masz czuć go bardzo mocno. Ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Podpór tyłem i z przeskokiem kopnięcia do przodu.
Pamiętaj, że to ćwiczenie możesz wykonywać bez przeskoku, jedynie prostując naprzemiennie prawą i lewą nogę. Staraj się odepchnąć cały tułów od rąk. Mocno ściągnij łopatki, podnieś biodra wysoko do góry. Aktywna praca całej obręczy. Nie wisisz na rękach, tylko bardzo mocno trzymasz łopatki ściągnięte i cały tułów odepchnięty od rąk. Głowa w neutralnej pozycji, nie dociągaj brody do mostka. Biodra wysoko do góry i hop. Kopnij, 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 kopnij. Zostało Ci już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana ćwiczenia. Przysiad i wspięcie na palce. W trakcie przysiadów pamiętaj, kręgosłup ułożony jest w neutralnej pozycji, czyli pośladki są lekko wypięte, kolano ma nie przechodzić linii stóp. Jeśli masz problemy ze stawami kolanowymi, schodź tylko do kąta dziewięćdziesięciu stopni. Spójrz na dół i kontroluj, czy Twoje kolano znajduje się bezpośrednio nad stopą. Jeśli patrząc do dołu widzisz stawy kolanowe, a nie stopę, to znaczy, że wykonujesz to ćwiczenie w złej pozycji. Pośladki mają iść bardzo daleko do tyłu, stopy rozstawione są na szerokość bioder i schodzisz nisko i góra, wspięcie na palce. W momencie, kiedy wspinasz się na palce, napnij bardzo mocno mięśnie brzucha, ściągnij łopatki, ściągnij również ręce, one są wyprostowane w stawach łokciowych, brzuch mocno napięty, zejście i góra, ostatnie, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, przerwa. Przed Tobą czterdzieści sekund przerwy. To jest czas na to, aby napić się wody i chwilę odpocząć. Pamiętaj, aby w trakcie przerwy być w ciągłym ruchu. Przed Tobą kolejna seria. Jeszcze raz będziemy wykonywać każde ćwiczenie po sześćdziesiąt sekund, a następnie zejdziemy systemem drabinkowym od pięćdziesięciu do dziesięciu sekund. Powoli przygotuj się, głęboki wdech. Pozycja, napnij mięśnie brzucha i hop. Noga, bok, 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 bok. Pamiętaj, brzuch napięty, plecy są wyprostowane, łopatki są ściągnięte, nie garbisz się, nie pochylasz się do przodu, brzuch nie leży na udzie, pośladki wypięte do tyłu i przeskok. Nie odstawiaj do boku palcy u stóp.
Udo, kolano, podudzie i stopa tworzą jedną linię. Brzuch napięty, łopatki ściągnięte i bok, bok, bok. Pamiętaj, nie musisz skakać. Mogą to być zwykłe przejścia. Ręce pracują, nie wiszą luźno, są izometrycznie napięte, łokieć jest zgięty. Już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Klęk podparty i noga bok, bok, bok. Pamiętaj, bark znajduje się bezpośrednio nad dłońmi. Dzięki temu bardzo mocno popracują mięśnie brzucha. Nie wypinaj pośladków, miednica jest schowana tak jakby pod siebie, pośladki są zawinięte, miednica w tyłopochyleniu. Brzuch z przodu jest skrócony, odcinek lędźwiowy jest rozciągnięty. Pamiętaj, jeśli chcesz ułatwić sobie to ćwiczenie, możesz położyć kolana na ziemi. Bardzo mocno pracują tutaj mięśnie brzucha, mięśnie rąk i mięśnie nóg. Pamiętaj o oddechu, wdech nosem i wydech ustami. Zostało Ci już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana. Podpór tyłem, biodra wysoko do góry, odepchnij cały tułów od rąk i z przeskokiem zmiana nogi. Pamiętaj, możesz wykonywać to ćwiczenie bez przeskoku, tylko mocne, intensywne kopnięcia naprzemiennie. Hop, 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 kopnij, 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 nie opadaj z pośladkami tak nisko. Pośladki są wysoko do góry i pamiętaj o tym, aby ściągnąć łopatki. Broda daleko od mostka, nie przeciążaj odcinka szyjnego kręgosłupa. Popraw pozycję, biodra wyżej do góry, napnij mięśnie brzucha, ściągnij łopatki. Zostało Ci już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przysiady, ass to grass i wspięcie na palce. Hop, góra, góra. Zejdź do samego dołu. Pamiętaj, jeśli nie chcesz przeciążać stawów kolanowych lub masz nadwagę, zakończ to ćwiczenie na dziewięćdziesięciu stopniach zgięcia w stawie kolanowym. Pamiętaj, plecy są wyprostowane, kolano nie może przejść linii stóp. Pośladki daleko do tyłu, kręgosłup w dolnym odcinku jest wygięty, mięśnie brzucha mocno napięte. To jest przeciwieństwo pozycji plank, gdzie miednica jest w tyłopochyleniu. Wyjście do góry, mocno napnij mięśnie brzucha, ściągnij łopatki, wspięcie na palce, bardzo intensywnie pracują mięśnie pośladkowe. Zejście i góra, zejście i góra. Ostatnie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przerwa. Teraz masz czterdzieści sekund na to, aby odpocząć, napić się wody. Pamiętaj, bądź w ciągłym ruchu, nie zatrzymuj się. Przed Tobą następna seria. Tym razem będziesz wykonywać ćwiczenie po pięćdziesiąt sekund każde. Weź głęboki wdech, przygotuj się, stań, napnij mięśnie brzucha, przyklej pępek do kręgosłupa i hop, zaczynasz. Noga, bok, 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 dobrze. Noga do boku, łopatki są ściągnięte, plecy wyprostowane, bok, bok, nie garb się. Tułów jest w górze, jesteś odchylony do tyłu, nie pochylaj się do przodu, nie kładź brzucha na udzie. Hop, bok, bok, dobrze. Pamiętaj o oddechu, wdech nosem i wydech ustami. Bok, bok, bok. Nie garb się, ściągnij łopatki, cały czas trzymaj napięty brzuch. Zostało Ci już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Klęk podparty. Hop, bark bezpośrednio nad dłonią, noga, bok, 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 bok. Pamiętaj, jeśli to ćwiczenie sprawia Ci trudność, możesz położyć kolana na ziemi. Mocno napinaj mięśnie brzucha, pośladki są schowane pod siebie, nie wypinaj ich. Bark bezpośrednio nad dłonią, to jest bardzo ważne, jeśli chcesz aktywować mocno mięśnie brzucha do pracy. I odstawiaj bok, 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 dobrze.
Już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana, podpór tyłem, łopatki ściągnięte, tułów bardzo daleko od rąk i z przeskokiem. Hop, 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 biodra wysoko w górze, broda daleko od mostka. Pamiętaj o tym, aby mieć ściągnięte łopatki, aby tułów był jak najdalej odepchnięty. Nie wisisz na rękach, nie przeciążasz całej obręczy. Biodra wyżej, biodra wysoko do góry. Pamiętaj, nie musisz skakać, możesz po prostu robić naprzemienne kopnięcia. Hop, hop, hop. Dobrze. Broda daleko od mostka. Już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stopy na szerokość bioder i hop. Wyjście do góry. Napnij mocno mięśnie brzucha, napnij mięśnie grzbietu, pośladki, ściągnij łopatki i zejście dół, przysiad. Pamiętaj, w trakcie przysiadu bardzo ważna jest pozycja kręgosłupa. Plecy mają być wyprostowane. Kolano ma znajdować się bezpośrednio nad stopą. Nie wychodź ze stawem kolanowym przed linię palcy. Spójrz do dołu. Jeśli widzisz kolana, to znaczy, że wykonujesz to ćwiczenie w złej pozycji. Pośladki daleko do tyłu, trzymaj równowagę, przenieś ciężar ciała mocno na tył stopy i zejście nisko, góra, nisko, góra, nisko, góra. Dobrze. Już tylko pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przerwa. Pamiętaj o tym, aby być w ciągłym ruchu. Pij wodę. Przed Tobą kolejna seria. Tym razem każde ćwiczenie będziesz wykonywać przez czterdzieści sekund. Przygotuj się. Hop, noga, bok, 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 bok. Powoli jesteś zmęczony. Teraz to jest czas, aby skupić się mocno na technice, na jakości ruchów, na tym, aby całe ciało było napięte, plecy wyprostowane, brzuch napięty, pępek przyklejony do kręgosłupa. Kolano znajduje się bezpośrednio nad kostką. Nie wychodź z kolanem do przodu, pośladki daleko do tyłu.
Ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana. Klęk podparty, kolana w górze i hop. Bok, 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 bok. Pamiętaj, jeśli jesteś początkujący, trzymaj kolana na ziemi. To i tak, i tak będzie bardzo mocna praca wszystkich mięśni. Bark bezpośrednio nad dłonią, pilnuj pozycji, schowaj pośladki, nie wypinaj ich. Brzuch z przodu jest bardzo mocno napięty, skrócony. Masz czuć, jak cały czas mocno pracuje. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana, podpór tyłem i hop, biodra wysoko do góry i mocno. Albo przeskok, albo intensywne kopnięcia przód bez przeskoku. Hop, hop, hop. Staraj się trzymać również w tej pozycji bark bezpośrednio nad dłonią. Ściągnij łopatki jak najdalej tułów od rąk. Nie wisisz na rękach, nie przeciążasz całej obręczy. To jest aktywna pozycja. Broda daleko od mostka, wyżej pośladki i jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przysiady, ass to grass, wspięcie na palce, hop, wysoko. Góra, napnij brzuch przy wspięciu, napnij pośladki, mięśnie grzbietu, ściągnij łopatki. Schodząc do dołu, kontroluj pozycję stawów kolanowych. Nie mogą wychodzić przed linię palcy. Wyprostuj plecy. Pamiętaj, podczas przysiadu kręgosłup jest w neutralnej pozycji. Pośladki są lekko wypięte. Nie możesz ustawiać miednicy do tyłu pochylenia, zejście góra. Ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przerwa. Bądź w ciągłym ruchu, złap oddech. Przed tobą kolejna seria. Tym razem każde ćwiczenie będziesz wykonywać przez trzydzieści sekund. Przygotuj się, napnij mocno mięśnie brzucha, pozycja i hop, noga, bok, bok. Tylko trzydzieści sekund na każde ćwiczenie. Bok, bok, trzymaj wyprostowane plecy, łopatki są ściągnięte, napnij mocno mięśnie brzucha i noga mocno do boku. Pracujesz. Bok, bok, bok.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana. Klęk podparty, hop, noga, bok, bok, bok. Pozycja, schowaj pośladki, zawiń je pod siebie, miednica w tył o pochyleniu, bark bezpośrednio nad dłonią, odstawiaj nogę, bok, bok, bok. Już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Podpór tyłem, hop, kopnij, kopnij, kopnij. Biodra wysoko do góry, łopatki są ściągnięte, broda daleko od mostka. Mm, intensywne kopnięcia, hop, hop, hop. Biodra wysoko do góry, bark bezpośrednio nad dłonią. Ciężar ciała znajduje się również na rękach. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przysiad i wspięcie na palce. Hop. Do góry mocno, pamiętaj, wyprostuj plecy w momencie, kiedy wspinasz się na palce. Napnij pośladki, napnij mięśnie brzucha. Do dołu kontrola kolana, to jest bardzo ważne i pamiętaj, nie musisz schodzić do samej ziemi, możesz zejść tylko do kąta dziewięćdziesiąt stopni, zgięcie w stawie kolanowym. Hop, góra, góra i ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, przerwa. Odpocznij, napij się wody, uspokój oddech. Następna seria, tylko dwadzieścia sekund, każde ćwiczenie. Szybko zmieniaj pozycję. Teraz to jest czas, aby podkręcić tempo. Pamiętaj, że technika jest najważniejsza i to ona jest na pierwszym miejscu. Technika i jakość ruchów. Szybkość to dopiero druga rzecz. Ale teraz, pilnując techniki i jakości, możesz podkręcić tempo. Przygotuj się, napnij mięśnie brzucha, ściągnij łopatki. Wdech i hop, zaczynasz. Noga, bok, bok, bok. Jedyne dwadzieścia sekund. Już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana, klęk podparty, schowaj pośladki pod siebie, nie wypinaj ich, bark bezpośrednio nad dłonią. Napnij mocno mięśnie brzucha, skróć je z przodu. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana, podpór tyłem, biodra wysoko do góry. Pamiętaj o tym, że to jest aktywna pozycja, nie wiś na rękach i przeskok, hop, hop.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana, przysiady. Wyprostuj plecy, ściągnij łopatki i hop, góra, wspięcie na palce, dół, góra. Pamiętaj, pozycja kolana, kolano bezpośrednio nad stopą. Stopy równolegle względem siebie. Nie odstawiaj palcy do boku, schodzisz nisko, trzymaj napięty brzuch. Trzy, dwa, jeden, przerwa. czterdzieści sekund przerwy. Dobrze ją wykorzystaj. Przed Tobą już ostatnia seria tego programu treningowego. Każde ćwiczenie będziesz wykonywać przez jedyne dziesięć sekund. Napij się wody, zrób głęboki wdech nosem, wydech ustami, zbierz wszystkie siły. Teraz tą serię wykonaj na maksimum swoich możliwości. Przygotuj się. Hop, noga, bok, bok, bok. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana, klęk podparty, napnij mocno mięśnie brzucha i noga, bok, bok, bark bezpośrednio nad dłonią. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana. Podpór tyłem, biodra wysoko do góry, ściągnij łopatki. Hop, hop, hop. Mocno kopnij. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ostatnie ćwiczenie, ostatnie dziesięć sekund. Hop, góra, dół, góra, napnij brzuch, dół, wysoko do góry. Trzy, dwa, jeden. Brawo! Za tobą bardzo trudny, intensywny trening. Możesz być naprawdę z siebie dumny.